Cześć, witam was bardzo serdecznie. W sobotę jest godzina trzynasta. To jest kanał Pogrom, Pogromcy Betów, ja jestem Patryk. Dziś będziemy sobie typować fajne typy. Dziś znalazłem, taką mam nadzieję. Było strasznie dużo spotkań do wyboru. Nie mogłem się w końcu zdecydować. Wybrałem sobie cztery. Z tego co pamiętam, cztery, zaraz zobaczymy. I możecie sobie wybrać jedne, jeden z czterech lub wszystkie, lub trzy, lub dwa. No każdy sobie wybierze, ile tam będzie chciał. Ok, na samym wstępie jeszcze ogłoszenia parafialne. Zerknijcie na nasze media społecznościowe. Społecznościowe, mówię tutaj o Facebooku i Instagramie. Linki macie w opisie filmu. Na Facebooku do zgarnięcia fajnej nagrody. Stołeczka również na Instagramie do zgarnięcia, także zerknijcie tam, dzieje się bardzo, bardzo dużo. A jeżeli chodzi o betclic, bo tak się składa, że na betclic dziś będziemy stawiać, no to zarejestrujcie się tam z kodem B T pięćdziesiąt i wasz pierwszy zakład będziecie mieć do pięćdziesięciu siedmiu złotych bez ryzyka. Co to znaczy, że jeżeli was, wam siądzie, to fajnie, kasa jest wasza, jeżeli wam jakimś cudem nie siądzie, to betclic zwróci wam waszą stawkę do pięćdziesięciu siedmiu złotych minus, minus podatek na wasze konto główne i możecie to wypłacić lub grać dalej razem z nami. To jest e, wasza decyzja, a link do rejestracji macie w opisie filmu, tam odsyłam. Ok, zacznijmy więc dzisiaj na sobotę sobie typować. Zacznijmy od Anglii i od dwóch drużyn, które bardzo poprawiły ostatnio swoją grę w ofensywie, a tylko jeden poprawił grę w defensywie. Mówię, mowa tutaj o Newcastle, które dziś zagra Dziś zagra z Wolverhampton. Najpierw sobie muszę wyszukać ligę angielską. Jest ona tutaj, e, tak jak wspomniałem wcześniej, Newcastle, Wolverhampton. Postawimy sobie tutaj na to, że oba zespoły strzelą gola. Kurs w tym momencie jest dość wysoki, bo to jeden dziewięćdziesiąt osiem, już prawie pod dwójeczkę. Dlaczego taki kurs? No wcześniej już wspomniałem, obydwa zespoły ostatnimi czasy, oprócz tego jednego meczu, chodzi tutaj o Chelsea Newcastle, gdzie no Chelsea zdominowała Sroki i nie dała im raczej wejść w swoje pole karne, to Newcastle i Wolverhampton strzelają bramki i bramki też tracą. Wolverhampton troszeczkę mniej, Newcastle troszeczkę więcej, ale zawsze coś tam do sieci wpadnie z tyłu. W tym meczu, no ja patrząc na ten mecz i swoje przeczucie mając, no w tym spotkaniu Sroki u siebie strzelał, a Wolverhampton odda, odda, odpowie bramką również. B T T S jeden dziewięćdziesiąt osiem, taki jest pierwszy typ na moim kuponie dziś, który możecie sobie zgarnąć lub nie. Drugi typ będzie pochodził z ekstraklasy, a konkretnie meczu Legia i Górnik Zabrze, a konkretnie Górnik Zabrze Legia, bo gramy przy Roosevelta. Legia jest faworytem tego spotkania dla bukmacherów, dla większości i dla mnie też. W końcu Czesław Michniewicz chyba znalazł złoty środek na tą drużynę i na tych piłkarzy, których ma w klubie. Bardzo dobrze prezentuje się ostatnio Luquinhas i Pekhart, bramki strzelają, ten drugi bardziej z karnych, no ale jednak.
Jeżeli chodzi o Legię i ogólnie zarys sezonu, to zazwyczaj wygląda właśnie tak, że Legia na samym początku sezonu, zaraz po tym jak odpada z pucharów, regularnie jest mowa o kryzysie w Legii, tam ktoś na pierwszym miejscu zawsze się przed nią znajduje w rundzie jesiennej. Tym razem to była Pogoń, rok temu też to była Pogoń. Raków Częstochowa nawet wyprzedzała Legię przez dłuższy okres tego sezonu. A następnie następuje takie boom, Legia zaczyna punktować regularnie i zdobyła Mistrzostwo Polski i ja uważam, że właśnie tak, taki punkt sezonu w tym momencie nastąpił, gdzie Legia już sam, do samego końca uważam nie odda tego pierwszego miejsca w lidze, które w tym momencie ma. jeden dziewięćdziesiąt siedem na zwycięstwo warszawiaków w Zabrzu. A jeżeli chodzi o gospodarzy, no to o tym zespole mogę powiedzieć tylko tyle, że ostatnio gra bardzo, bardzo w kratkę, chociażby potrafi przegrać z Beniaminkiem u, na wyjeździe, wygrywając spotkanie, dlatego uważam, że legioniści w tym spotkaniu sobie poradzą. Nie mówię, że to będzie łatwa przeprawa, bo Górnik zawsze, zawsze, Górnik Zabrze zawsze, <laughs> Górnik Zabrze zawsze stawia ciężkie warunki, jeśli chodzi o zespoły, które przyjeżdżają właśnie do Zabrza. Natomiast uważam, że koniec końców Legia wywiezie stamtąd trzy cenne punkty. Kolejne spotkanie pochodzi z Ligi Włoskiej. Jest tam dzisiaj takie spotkanie jednego z moich ulubionych zespołów do stawiania, bo chyba jeszcze mnie nie zawiódł i mam nadzieję, że teraz też, to, też tego nie zrobi, natomiast nie postawię ich zwycięstwa ani wyniku premiującego ich. Gra, bo grają z Juve. Mówię tutaj o Hellasie Verona, który u siebie punktuje regularnie, który u siebie regularnie strzela bramki. Ogólnie w ogóle ostatnio w lidze regularnie strzela bramki. Juventus, jak to Juventus, no widzimy, bije się o mistrza, natomiast ta forma Juventusu właśnie z takimi zespołami jak Hellas Verona w tym sezonie nie jest zadowalająca i to właśnie tam Juventus gubi te punkty i dlatego Juventus jest na tym miejscu w tabeli, na którym jest, a nie na pierwszym, jak to nas przyzwyczaił właśnie w tym okresie sezonu. Ja uważam, że w tym spotkaniu oba zespoły strzelą gola po kursie jeden osiemdziesiąt cztery, tak, to jest drugi B T T S na tym kuponie, który mamy. Tak sobie postawimy, Hellas ma predyspozycję do tego, żeby właśnie u siebie tego gola strzelić. No a Juventus, no chyba przedstawiać piłkarzy Juventusu nie muszę i nie muszę mówić, o jaką stawkę tutaj grają. Gonią Inter. Bramka ze strony Juventusu powinna w tym spotkaniu paść, jeżeli nie, no to wstyd. jeden osiemdziesiąt cztery na B T T S w tym spotkaniu. I przechodzimy do typów, do typu, który na tym kuponie będzie posiadał największy kurs. Mianowicie jest to typ z La Liga, a konkretnie chyba z hitu tej kolejki La Liga. Sevilla gra dziś z Barceloną. Już wcześniej to spotkanie się w tym sezonie odbyło. Sevilla wygrała dwa do zera z Barceloną. Tam stawiałem, w tamtym meczu stawiałem, że obie drużyny strzelą gola. Barcelona mnie zawiodła.
Tu chciałbym postawić to samo, bo Barcelona mimo przegrywania spotkań to te bramki strzela. Jeśli chodzi o Sewillę, no to też nie muszę przedstawiać ofensywy. Mimo przegrane, chociaż, przegranego chociażby meczu z Borussią Dortmund w Lidze Mistrzów, no to bramki strzelone są dwie, ostatnio w lidze również dwie. Natomiast zauważyłem pewną zależność, w dziesięciu ostatnich meczach Sevilla zawsze strzelała bramkę jako pierwsza. Tutaj, niezależnie od tego, jak kończył się wynik meczu, Sevilla strzelała bramkę jako pierwsza i tutaj postawimy sobie również, że Sevilla strzeli bramkę jako pierwsza, zaskoczy Barcelonę z początku spotkania, a później Barcelona, no to już jest ich um, wola, nas nie interesuje, czy się od, odkują, czy nie odkują. Sevilla strzela bramkę jako pierwsza, wchodzimy w filtr bramki i schodzimy sobie troszeczkę na dół. Jest taki zakład jak zdobędzie bramkę, trzy kropki, Sevilla, pierwszy gol, dwa zero dziewięć. Tak prezentują się moje cztery propozycje na weekend, nie na weekend, na tylko na tą sobotę, no bo jutro widzimy się oczywiście z innymi typami. Ja postawię na to dziesięć złotych sobie, wy możecie wziąć wszystko lub sobie wybrać po prostu poszczególne mecze. Pamiętajcie, że gracie na własną odpowiedzialność i bukmacherka jest oczywiście dla osób świadomych. Jak mówił klasyk, chcę, żebyś miał własny łeb. dziesięć złotych postawione, sto trzydzieści dwa do wygrania równo, bez żadnych groszy na tą sobotę. To tyle byłoby ode mnie na dzisiaj. Zerknijcie do naszych mediów społecznościowych, linki w opisie. Łapka, jeżeli wam się podobało. Jeżeli nie, no to wiadomo, łapka w dół. To jest wolny kraj. I zostawcie suba, żeby nie ominęły was kolejne filmy. Ja się z wami żegnam i życzę miłej soboty. Zieloności.